Dziś porozmawiamy o zabezpieczeniu kasków. Czym według nas najlepiej jest to zrobić i dlaczego? Kaski chronią naszą najważniejszą część ciała, czyli głowę. Bez nich nie możemy poruszać się w ruchu publicznym. Tak jak wiadomo, jest to jedna z podstaw. E, więc czemu nie zabezpieczyć też kasków? Mamy też pytania odnośnie tego, jakie czyścimy, co zrobić, żeby było łatwiej. My proponujemy nałożyć powłokę ceramiczną. Powłoka ceramiczna chroni nam kask przed y, owadami, przed naruszeniem jej powłoki lakierniczej. Można ją stosować na, na kaski matowe, jak i w połysku, tak jak widać. Zabezpieczone zostały tym oto produktem. Jest to od Carteca Ceramika, Ceramic Quart. Generalnie produkt jest fajny, jest łatwy w aplikacji, więc y, nie jest to jakiś tam nie wiadomo jak górna półka, ale, ale fajnie zabezpiecza mimo wszystko. Myślę, że na kask w stu procentach powinien wystarczyć ten produkt. Mamy tutaj trzy kaski. Kask matowy w pełni zabezpieczony powłoką ceramiczną, kask w połysku również w pełni zabezpieczony powłoką ceramiczną i kask matowy w połowie zabezpieczony w powłokę ceramiczną. Pokażę Wam teraz efekty po zabezpieczeniu takiego kasku. Po tej stronie kask nie jest zabezpieczony powłoką ceramiczną, po tej już tak. Tu jest linia przecięcia, także spryskamy go teraz wodą. Tak jak widać, efekt po zabezpieczeniu, efekt bez zabezpieczenia. Woda, która była tutaj zalana, ściekła nam bez żadnego oporu powietrza. Typowo grawitacyjnie, typowo przez powłokę. Kask jest dużo bardziej śliski na tej części niż na tej. Jest to naprawdę bardzo fajne zabezpieczenie. Dużo pomaga, tak jak na, na załączonym obrazku jest to pokazane. Widać w tym momencie, gdzie kończy się zabezpieczenie powłoki i gdzie jest tafla wody, a gdzie są same kropelki, tak? To dużo, dużo ułatwi. To chyba wszystko, co możemy Wam powiedzieć o zabezpieczeniu Waszych kasków. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy i trochę przybliżyliśmy Wam różne możliwości. Naszym zdaniem powłoka ceramiczna nie jest to duży koszt, a naprawdę bardzo dużo nam pomoże. Wpadajcie na naszego Facebooka i Instagrama. Tam mamy więcej jakichś fotorelacji, zdjęć, różnego rodzaju teczki, wizytówki, banery i dużo więcej aktualności z rzeczy, które robimy. Wpadajcie.